Cześć, tutaj Street Boys i pierwszy mój poradnik, jaki dam na YouTube. A przedstawię w nim, jak szybko i bez utraty jakości dodawać filmiki na YouTube'a. To tak, będą nam potrzebne dwa programy, te tutaj. Free Make Video Converter, link w, w opisie, i Windows Live Movie Maker. To powinien mieć każdy na komputerze, a jeżeli by nie miał, to za darmo można pobrać ze strony Microsoftu. Więc tak, najpierw od, odpalamy Windows Live Movie Maker. E, kliknij, aby poszukać pliku wideo, klikamy w to. No i dodajemy, ja dodam intro, bo jest krótkie. No i chcemy go zapisać Full H D. Więc klikamy tutaj, zapisz film, zapisz film, wysoka rozdzielczość. Wybieramy miejsce zapisu i nazwę zapisu. Damy na przykład intro, intro i dajemy zapisz. Zapisuje nam się to w miarę szybko, ale jak mamy taki film dziesięciominutowy, to się nam będzie zapisywało około dwudziestu minut. No i yy, zamknij. No i ten nasz program może dużo ważyć, czasami nawet dwa giga, zależy. I ja na tym programie zrobię tak, żeby bez utraty jakości wideo, jakości dźwięku yy, ważył bardzo, bardzo dużo mniej. Więc urucham Free Make Video Converter, klikam w plus wideo, wybieram pulpit, intro, otwórz i mamy go tutaj. I tak, YouTube, na YouTube można najszybciej filmik wysłać w formacie nie A V I, bo większość wysyła w formacie A V I, tylko w formacie M P cztery. Ja tak przynajmniej wysyłam i idzie mi to najszybciej. Więc konwertujemy to do M P cztery. Więc klikam w to i tutaj musimy wybrać, w jakiej, jak chcemy go zapisać. Ja wybieram Full H D, później edytuj ustawienia, dopasuj rozmiar, klikam w to i daję tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. To jest Full H D. Takie, taką rozdzielczość musimy ustawić. Tutaj musimy, musi być dźwięk zaznaczony, kodek dźwięku A A C i tutaj kanały stereo. Klikamy OK i tutaj wybieramy, gdzie można to zapisać. Tutaj na przykład damy W pulpit i intro, tak, zapisz. No i tutaj chodzi tutaj o rozmiar właśnie pliku. Jeżeli mamy filmik trwający dziesięć minut, on może mieć nawet dwa giga. I żeby go skonwertować, to tutaj wpisujemy na ile mega. Możemy wpisać tyle, najmniej tyle, ile jest tu napisane. Czyli my mamy dopuszczalny rozmiar wyjściowy jest od jeden, czyli możemy maksymalnie wpisać tu jeden. No a max, a minimalnie, czyli więcej tych mega, to już jest trzynaście. A my go konwert, konwertujemy, żeby mieć jak najmniej, więc wpisujemy jeden. A przy filmikach, nie wiem, może być sto siedemnaście minimum, ale to jest tak, tak, to jest bardzo dużo jak na filmik, skonwertować go z dwóch giga do stu mega i nie tracić przy tym jakości filmu i dźwięku, więc to naprawdę jest duży plus. I później nam się filmik taki szybko dodaje. Później klikamy OK, konwertuj. To się nam też powinno szybko skonwertować, bo to szybki filmik. No i konwersacja zako- została zakończona pomyślnie. Klikamy pokaż w folderze, klikamy intro i mamy Full H D. Nie, nie straciło to w ogóle jakości. I, no i, no i jeszcze w formacie M P cztery szybko to można dodać na YouTube. To ja się z wami żegnam. Do widzenia, subskrybujcie. No, nara.